Dzisiaj było wszystko ok, dzisiaj skocznia była super przygotowana, e, warunki, zresztą zawsze tutaj jest super przygotowana, warunki były stabilne. E, w moim przypadku zabrakło trochę takiej dobrej energii dzisiaj, dobrych, em, czystych skoków. E, one były dobre, na dobrym poziomie, ale jednak tego czegoś zabrakło, co by mi dało e, no, więcej metrów. <laughs>
Czyli co, troszeczkę wyszło zmęczenie na koniec konkursu?
Nie, nie powiedziałbym, że wyszło zmęczenie. Powiedziałbym, że to jak to czasami bywa, czegoś zabrakło. Ehm, no na tym poziomie, który teraz jest, no trzeba skakać naprawdę dobrze. Trzeba mieć i dobry dzień i wszystko musi się dobrze poskładać, żeby, żeby wygrywać zawody. E, dzisiaj u mnie było dobrze, ale bez fajerwerków.
Wierzysz, że za niespełna miesiąc kibice wejdą na Wielką Krokiew?
E, no bardzo bym tego chciał i życzę tego wszystkim, i, i sobie, i, i kibicom, i dziennikarzom, natomiast i organizatorom przede wszystkim, ale, e, no ale nie, nie chcę ani sobie robić nadziei, ani też tutaj pompować balonu. E, zobaczymy, jak to będzie.
Kamil, powiedz, powiedz, jak bardzo drużynę cieszy to odrodzenie Andrzeja Stękały po wczorajszych problemach.
Bez przesady, no i on jest w dobrej dyspozycji. To, że czasami zdarzają się błędy, e, przecież wszystkim zdarzają, mnie się zdarzały, zdarzają notorycznie. I tutaj nie ma co się odradzać, tylko trzeba po prostu wyjść i skoczyć następny skok dobry. I Andrzej to robi. E, no i jest po prostu no, świetnym zawodnikiem, co mogę powiedzieć więcej. Skoki były ok, w miarę dobre. E, ten pierwszy był e, niby dobry technicznie, ale brakło takiego dobrego odejścia, dobrej, dobrej mocy na progu. Ten drugi już był, już był dużo lepszy, um, ale jednak czegoś, um, coś, coś, coś mi uciekło w tym, ten, przez ten weekend. Warunki były bardzo dobre, aura jest e, iście zimowa, pięknie, pozytywnie.
Z przyjemnością wrócisz do Lahti teraz na następne zawody?
Oczywiście zawsze tam lubię jeździć, lubię bardzo tą skocznię. E, no i cieszę się, że już za kilka dni mamy kolejne, kolejną okazję, kolejne możliwości się przed nami otworzą i kolejne wyzwanie. Chciałbym dalej e, się rozwijać, e, ulepszać te swoje skoki, latać coraz dłużej e, i coraz ładniej. Także to, e, to jest coś, nad czym pracuję cały czas.
A jakie by miał pan rady dla młodych ludzi, którzy na przykład teraz zaczynają uprawiać sport, ale nie zawsze coś wychodzi?
No przede wszystkim, przede wszystkim nie wolno się poddawać.
Jako mistrz, jako człowiek, który...
E, będzie, będzie trudno, będzie ciężko, e, będą, będzie więcej upadków niż wzlotów e, i, i nigdy nie wolno się zrażać, ale przede wszystkim e, życzę każdemu szczęścia do ludzi, do ludzi, których, którymi się otaczamy, bo e, ci ludzie w pewnym momencie no, będą dla nas naprawdę bardzo ważni.
A czego my możemy panu życzyć?
Na ten rok?
A zdrowia. Myślę, że zdrowie, zdrowie to jest coś, co, co się wszystkim przyda, a resztę, a resztę trzeba sobie zapracować.
Kamil, ty czujesz w kościach, że to jest ten sezon, w którym Andrzej Stękała stanie w końcu na podium?
Ja tego mu bardzo życzę i uważam, że sobie na to zasłużył i zasługuje na to jak najbardziej, dlatego trzymam za niego kciuki.
Kamil, a jeszcze ta informacja, że te dwa dodatkowe konkursy w lutym będą rozegrane tutaj na Wielkiej Krokwi.
Super, ja mam bliziutko, także <laughs> dla mnie to jest idealnie.